Karol Friz Wiśniewski, youtuber, biznesmen, ojciec, a od niedawna również mąż. Tak, poszedłem na ten film do kina. Głównym argumentem była chęć nagrania tego materiału. I teraz ktoś mógłby powiedzieć, że no to się kurwa trochę spóźniłeś, bo film wyszedł ponad tydzień temu i wszystkie materiały, które miały powstać na ten temat, już powstały i twojego nikt nie obejrzy. I ta osoba pewnie ma rację. Ale miałem ważniejsze sprawy do roboty. Mam swoje priorytety i nie miałem po prostu czasu wcześniej pójść do kina. Musiałem grać w Megabonka. Film, tak jak był zapowiadany, opowiada historię przygotowań do ślubu, jak i samego ślubu Friza i Wersow. Jeżeli ktoś miałby się mnie zapytać, opisz ten film jednym słowem. Tym słowem byłoby gówno. Laurka. Słodka, piękna, tkliwa, ale po prostu laurka. Idąc na ten film, moje oczekiwania były bardzo, bardzo, bardzo małe. Aczkolwiek nie zerowe. Bo pamiętam taki materiał na kanale Friza jak Influencerzy bez cenzury, film dokumentalny. I tamten film oglądało mi się całkiem fajnie i miałem nadzieję, że chociaż namiastkę tego zobaczymy w tym filmie, że wpuszczą nas za kurtynę, na backstage tego wszystkiego. Zobaczymy prawdziwe emocje, prawdziwe sytuacje, jak to wyglądało naprawdę. Miałem takie nadzieje. I na moich nadziejach się skończyło. Zacznijmy od tego, że podczas seansu wypisałem sobie parę rzeczy w notatkach, żeby mi nie wypadły z głowy i żebym nie zapomniał, że chcę o nich powiedzieć właśnie tutaj, na tym filmie. Także może po prostu przejdźmy sobie przez tą listę. Zacznijmy może od samego tytułu filmu, bo tytuł moim zdaniem jest totalnie z dupy. W sensie Miłość w czasach online. Okej, rozumiem zamysł, tylko że ten tytuł ma się nijak do samego filmu. Są tam niby jakieś momenty, gdzie albo Friz, albo Wersow mówią o tym, jak życie pod ciągłą oceną i bycie parą publiczną wymusza na nich poszczególne zachowania albo jakąś szybką adaptację do konkretnych sytuacji. No ale nie oszukujmy się, wszyscy i tak wiemy, że ten film powstał tylko po to, żeby móc sobie wpisać koszta ślubu w koszta prowadzenia firmy i opłacić ślub z firmowych pieniędzy. Przynajmniej taki jest mój strzał. Moim zdaniem już lepszym tytułem byłoby Friz i Wersow, Wymarzony ślub. Ale wiadomo, Miłość w czasach online brzmi, jakby ten film miał w sobie cokolwiek do zaoferowania. Dalej możemy przejść do pierwszej rzeczy, która moim zdaniem wypadła absurdalnie sztucznie i wyglądała jak czysta ustawka, czyli do kłótni Friza i Wersow. Mianowicie w jakichś pierwszych 20 minutach filmu jest tam przedstawiona scenka, gdzie członek ekipy filmowej, niczym stary dobry Jack Gadzinowski, robi wjazd na chatę do Friza i Wersow i nastaje tam napiętą atmosferę. I chodzi tam o to, że Friz chce coś ustalić z Wersow, dać jej coś do akceptu, chyba jakieś pudełka do pizzy, prawdopodobnie, które mają być podawane na weselu, a Wersow mówi, że no dobrze, to ty mi mów o tym, a ja pójdę posprzątać.
Bo dom jest taki brudny i jest taki syf, że wstyd tu po prostu wpuszczać człowieka z kamerą. Więc Wersow idzie do kuchni, wyrzuca jedną pustą butelkę po wodzie i zaczyna rozładowywać zmywarkę. Na to Friz się wkurza i mówi, że tak być to nie będzie i on chce, żeby tu usiadła z nim na spokojnie, na kanapie, a nie, że on będzie darł mordę do niej przez pół domu. No i zaczynają się kłócić. Scenka oczywiście wygląda jak od samego początku do końca ustawiona, ale chyba żeby jeszcze nas tak upewnić w tym, że to się dzieje naprawdę, że Wersow jest naprawdę wkurzona, z jej ust pada piękne, soczyste kur... Tak, w tym filmie są przekleństwa, a raczej przekleństwo, bo niby jest jeszcze jedna scenka, gdzie Wersow mówi, że trzeba zapierdać albo napierdać, już nie pamiętam, tylko że mówi to w taki sposób, w jaki mówiłeś to ty w trzeciej klasie podstawówki. Czyli pod nosem wyciszając w środku słowa głos, więc zakłada na siebie taką autocenzurę, więc powiedzmy, że tego słowa nie liczę, także w tym filmie pada jedno przekleństwo. Dalej mamy dziwne warsztaty dla par, gdzie Friz i Wersow opowiadają o tym, jak to przyszli tutaj dbać o swoją relację i potem leżą i się przytulają. Jakaś babka chodzi nad nimi z kadzidłem. Ja nie wiem, nigdy nie byłem na warsztatach dla par, no może to jest normalne. Ja myślałem, że to jest takie zorganizowane specjalnie dla nich, wiecie, pod film. A potem mamy szeroki kadr i tam normalnie siedzą ludzie w kółeczku i tam, wiecie, jest cześć, jestem Karol, cześć, jestem Weronika, przyszedłem tutaj, przyszłam tutaj. No wygląda to jak jakieś spotkanie AA. Warto wspomnieć, że Friz i Wersow są ubrani cali na biało. Dziwnym trafem wszyscy inni uczestnicy tych warsztatów również są ubrani cali na biało. Więc albo warsztaty dla par mają jakiś dziwny biały dress code, albo taki dress code dostali statyści, żeby to ładnie wyglądało w kamerze. Ja nie wiem, która odpowiedź jest prawidłowa. Odpowiedzcie sobie sami. Potem mamy kolejną, w mojej opinii, sztuczną scenkę, gdzie Friz i Wersow siedzą naprzeciwko siebie i mówią tam, za co się kochają, czy coś w tym stylu. I Friz płacze. Znaczy, dobra, płacze to jest dużo powiedziane. Po prostu ma mokre oczy i taka jedna smutna łza spływa mu po policzku. I Wersow teatralnym ruchem ściera mu tą łzę. No wygląda to, jakby dostał kroplę do oczu 30 sekund wcześniej i po prostu zrobili to po to, żeby to ładnie wyglądało w kamerze. Ogólnie w tym filmie widzimy głównie to, co myślicie pewnie, myśląc film z przygotowań do ślubu. Tutaj Wersow pójdzie przymierzyć suknię ślubną, tutaj pokażą, jak planują sam ślub. Przeplatane jest to jakąś ich codziennością, czyli chodzeniem do studia, nagrywaniem piosenek albo chodzeniem na próby taneczne, na koncerty. Bardzo dużo też jest takich scen, które mają chyba nam w bardzo prosty sposób wyperswadować, że ej, oni się naprawdę kochają. Pan zza kamery zadaje czasami jakieś pytanie podczas nagrywania setki, na przykład 1000 razy wałkowany już temat, wpływu Friza na Wersow odnośnie jej wyglądu. Wersow mówi, że no tak, tak kiedyś było, czasami się zdarzyło, ale Karol już wie, że czasami musi pomyśleć, zanim coś powie i że już takie sytuacje nie występują. Potem Friz to powtarza, dodaje, że bardzo się kochają i nie wiem, że każdy popełnia błędy. Przejdźmy więc do moim zdaniem najciekawszej części tego filmu, bo można się tam dowiedzieć paru interesujących informacji. Nie wiem, czy one były gdzieś kiedyś poruszane i podawane, więc zastosuję starą, dobrą taktykę. Jeżeli czegoś nie widziałem albo nie słyszałem, to się nie wydarzyło. Dostajemy więc informację, że festiwal ekipy się nie zwrócił. Brakowało 1200 biletów do tego, żeby wyszli na zero. Friz podaje tam w argumentacji, że chłop od marketingu tam się zwolnił, czy nawalił po prostu, oni nie byli tego sami w stanie ogarnąć na miesiąc przed festiwalem. No i mamy przebitki z festiwalu ekipy, jak tam super ludzie się bawią, Genzie tam gra koncert i przebitki na Friza, jak chodzi taki wkur... i mówi, że o, ten festiwal to do dupy, bo się nie sprzedał. I znowu na Genzie szczęśliwych i potem znowu na Friza, co mówi, że do dupy wszystko. No taki wątek. Druga i już niestety ostatnia ciekawa informacja pada w tym filmie, kiedy jest segment, gdzie Karol opowiada o ekipie jako o firmie i pokazują taką wizualizację ich nowej siedziby, jaką mają w planach wybudować. Podają również cenę tej siedziby, jaka ona będzie i będzie to około, uwaga, 50 milionów złotych. Podsumowując, dla kogo jest ten film? Tylko i wyłącznie dla ludzi, którzy lubią to uniwersum. Jeżeli ktoś ich nie zna, nie lubi albo po prostu ma ich najzwyczajniej w świecie w dupie, to będzie się na tym filmie nudził. Ale to chyba jest oczywiste. Ja w kinie bawiłem się całkiem dobrze, bo mam w serduszku tutaj taki jakiś dziwny sentyment do Friza, bo kiedyś się faktycznie ekipę oglądało i teraz też czasami wejdę na ich kanały, żeby zobaczyć, co tam się u nich dzieje. Właśnie, bo cały czas używam sformułowania film w kontekście tej produkcji, jakbym omawiał prawdziwy film kinowy. Ale to nie jest film kinowy. To jest bardzo ładnie nagrany i bardzo ładnie zmontowany vlog przygotowań do ślubu, jak i z samego ślubu. A jeżeli już przy ślubie jesteśmy, to to jest chyba kwestia, z którą mam największy problem, jeżeli chodzi o tą produkcję. No bo wiecie, nagranie tego wszystkiego, jak mówią sobie, że się kochają, jak przyrzekają sobie dozgonną miłość, jak Friz nie może wydusić z siebie słów swojej przemowy na ślubnym kobiercu, bo tak płacze po prostu, jest tak wzruszony. No nagranie tego i wrzucenie tego do kina jest po prostu dziwne. W sensie nie wiem, to może po prostu przekracza jakąś moją granicę prywatności, ale jak mawia klasyk, jak im tak pasuje? A chyba im pasuje, bo według najnowszych informacji na film w sam weekend otwarcia poszło ponad 110 tysięcy ludzi. Licząc, że taki średni bilet do kina kosztuje od 20 do 25 zł, wychodzi, że w sam weekend otwarcia film zarobił od 2,2 do 2,75 milionów złotych. Wiadomo jeszcze, marża dla kina, marketing i tak dalej, i tak dalej, ale film zarabia do tej pory i pewnie jeszcze będzie zarabiał przez następne dni, jak nie tygodnie. Także można chyba powiedzieć to na głos. Inwestycja się zwróciła. Mam nadzieję, że materiał się spodobał. Jeżeli tak, to zostaw lajka i suba, a jeżeli nie, to dislike'a i jakiś niemiły komentarz. Ja bardzo dziękuję za oglądanie i do następnego. Cześć!